Najdłużej cieszył się dobrym zdrowiem. Ta szyba za tylnymi zagłówkami to deflektor powietrza. Ma tak kierować jego strugami, żeby zminimalizować powietrzne wiry wokół głowy kierowcy. To przez takie wynalazki przeminęła moda na cyklistówki. Po złożeniu dachu kabriolet staje się czteroosobowym coupé. Operacja trwa 25 sekund. Ponad 4,5 metra długości i 1,80 m szerokości. Czytelne wskaźniki, żadnych udziwnień. System nawigacji może wyszukać i wskazać na planie określony przez kierowcę numer domu. Na szczęście u nas w nawigacji obowiązuje większa dyskrecja. Po prostu trzeba pytać. Procesor zapamiętuje optymalne dla kierowcy ustawienia kierownicy, lusterek i skórzanych foteli. Ciekawostka to szyby. Zatrzymują promieniowanie ultrafioletowe i podczerwień, chroniąc przed oparzeniami i nagrzewaniem wnętrza. Szlachetne drewno obrabiane jest techniką stosowaną w fabryce instrumentów Yamahy. SC430 ma dość bogaty pakiet wzmocnień i elektronicznych zabezpieczeń, ale cztery poduszki powietrzne przeznaczono tylko dla pierwszej klasy, czyli foteli z przodu. Lexus wyeksmitował zapasowe koło, żeby móc pomieścić w bagażniku złożony dach. Opony po przebiciu utrzymują profil przez 160 km. Silnik V8 ma 32 zawory i system VVTi. Tych 8 aluminiowych garnków ma 4,3 litra pojemności. Moment obrotowy 419 Nm przy 3000 obrotów. 280 koni mocy współpracuje z inteligentną, automatyczną, pięciostopniową skrzynią biegów. 6,4 sekundy do setki, prędkość ograniczona do 250 km na godzinę. Spalanie.